Dzień dobry, jesteśmy na Pogórzu Wiśnickim w miejscowości Gnojnik, gdzie Stowarzyszenie Vesna buduje pierwszą w Polsce senior osadę, przepięknie położoną w scenerii ogrodu na południowym stoku Anczykówki. W kompleksie osady powstaje dodatkowa część ogrodu, społeczno-terapeutyczna, z możliwością organizacji zajęć hortiterapii. Wiosną zaprosimy Was do wspólnego nasadzania. Tymczasem już dziś zapraszam Państwa do obejrzenia dziewięciu odcinków o pielęgnacji jesiennych ogrodów. Mam nadzieję, że w tym trudnym czasie pandemii koronawirusa tym materiałem damy Wam dużą dawkę dobrej energii.
Jesteśmy przed bardzo pięknym krzewem, który jest niezwykle odporny, bo karagana syberyjska to jest nazwa tej rośliny. Zobaczcie Państwo, ona ma liść taki, który jest troszeczkę przypominający e, robinię akacjową, czyli wiemy, że to jest rodzina Fabaceae, spokrewniona jest z grochem i z fasolą. I to są rośliny, które mają zdolność syntezowania azotu z powietrza, więc one nie potrzebują mieć takiej żyznej ziemi, bo one sobie same syntezują azot, czyli główny składnik nawozów wszystkich organicznych, prawda? Czyli to jest gatunek tak zwany glebochronny i pionierski. Na każdej ziemi urośnie. I karagana kwitnie na wiosnę żółtymi kwiatami, które też są miododajne, więc kolejna jej zaleta. I też ma piękną odmianę, to jest właśnie ta odmiana pendula. Pendula to znaczy, że ma zwisające w dół pędy. No i robi taki bardzo fajny, płaczący, trochę romantyczny charakter. Nie rośnie dużo, w zasadzie cały czas zachowuje, tak jak się często ją kupiło, troszeczkę tylko przyrasta z kilku stron, ale nie idzie do góry. I ona jest szczepiona na gatunku podstawowym, czyli na karaganie syberyjskiej, której, której jest pień. I z tego pnia w ogrodach często wyrastają odrosty, bardzo silne odrosty, bo to jest tak jak każdy gatunek glebochronny, masę daje odrostów, żeby się mocno zakorzenić i te odrosty musimy systematycznie wycinać. Właśnie teraz jest odpowiednia pora wycinania, bo ona już powoli wchodzi w okres spoczynku, więc możemy spokojnie pobawić się w, w miarę dokładne i bardzo głębokie wycięcie odrostów korzeniowych i nie zdziwmy się, ale na wiosnę wyrosną nowe, <laughs> bo im więcej tniemy, tym więcej rośnie.